Witajcie w kolejnym filmie. Jak wiecie, nastąpiła mała przerwa w nagrywaniu filmów, ale to dlatego, że byłem w Stanach Zjednoczonych. I właśnie dlatego tutaj przedstawiamy Wam nietypową kolekcję prosto ze Stanów, z futbolu amerykańskiego, kolekcję znaczków. Dobrze słyszycie, kolekcję znaczków. Takie coś normalnie kosztowało 10 dolarów, ale było w promocji przecenione na 2 dolary. Taki jeden zestaw, jak to widzicie, jest to seria druga, zawiera 18 znaczków w środku i trzeba zebrać wszystkie 400. Na last stickerze tej kolekcji nie znajdziecie, więc nie wiem, jak to będę zbierał, będę myślał. Plus mamy 16 jakichś znaczków Super Stars. W środku mamy, jak widzicie, zestaw kolekcjonerski. Tutaj może, a tutaj też nakleili, może tutaj będzie łatwiej. O, 18 znaczków NFL, 12 Included Award Stamp i pokazanie, gdzie możemy kupić kolejne znaczki. Sam jestem ciekawy, jak to wygląda, więc sobie otworzymy tutaj takie pierwszy jeden zestaw, delikatnie, żeby nie uszkodzić. Jak widzicie, jest to licencjonowany produkt NFL. I co my tutaj mamy? Tutaj jest już puściutko. Ok. Oj, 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 oj. Czyli to wygląda tak. Ok. Stamp Collection Book. A, czyli to można powiedzieć będą takie naklejeczki. Do tego będziemy sobie wklejać te znaczki, które tak naprawdę są naklejkami. Zobaczymy, czy dobrze myślę. Oj, tutaj całość. Albumik bardzo mały, ciekawy. Jeżeli to jest prawda, że to są naklejki, to aż jestem w szoku, że tego nie ma na last stickerze, a szkoda. Bo by się wtedy fajnie szybko to wymieniało. Swoją drogą 400 naklejek w tak małym albumie, a jest... Przepraszam, są dwie zszywki, no ale pytanie, czy to wytrzyma, czy to zacznie wypadać zaraz. No i 400 miejsc. Ok, to już jest na okładce. I co my tutaj mamy? No tak, to są po prostu, jak zobaczycie, naklejki w formie znaczka. Taka naklejka w formie znaczka. Tak to się prezentuje. To był zestaw startowy. Tutaj mamy, ok, Award Stamps. Ok, wybierz sobie swojego ulubionego zawodnika i przyklej mu naklejkę. No dobra. A tutaj typowa taka prosta checklista.
No dobra, to był pierwszy zestaw, to jedziemy z drugim. Teraz pytanie, czy będą te same wszędzie w zestawie startowym, czy będą inne. No, on się tutaj nie różni, bo mamy również książeczkę. I oj, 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 to są, zobaczcie, te same. Widzicie? To są te same naklejki. Hop, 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 hop. No to już tutaj raczej wiemy, że w tym zestawie będzie to samo. A jednak nie. <laughs> Mamy książeczkę. Hop, hop i no, są to inne naklejki zdecydowanie. Także taka ciekawostka. Tutaj były dwa takie same zestawy, ten jest inny. Dajcie znać, czy takie kolekcje się Wam podobają. Ja prawdopodobnie, jak wrzucę ten filmik, wrzucę też tą kolekcję, żeby dodali do nowych kolekcji na Last Stickera, także link dodam w opisie, żebyście też głosowali, aby dodali tą nową kolekcję. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!